Ukochana duszo, dziś aniołowie otwierają portal objawienia, aby przekazać prawdę, która wyjaśnia całe zamieszanie przeżywane w ostatnim czasie. Ta osoba nie potrafi tego zrozumieć rozumem, próbuje znaleźć powody, by się oddalić, lecz serce zawsze prowadzi ją z powrotem do ciebie. Jeśli żyjesz w cyklu powrotów i odejść, jeśli czujesz, że mimo prób rozstania jakaś niewidzialna siła znów przyciąga was do tego samego punktu, słuchaj z najwyższą uwagą. Zostań do końca tej wiadomości, ponieważ zostanie wyjaśnione, dlaczego logika tej istoty za każdym razem zawodzi, gdy próbuje zapomnieć, co aniołowie robią, by utrzymać napięty ten niewidzialny nić, oraz jak te ciągłe powroty wreszcie przemienią się w trwałą obecność. Aniołowie ujawniają, że ta osoba żyje w wewnętrznej wojnie. Plan duchowy pokazuje, że w umyśle tej istoty istnieją tysiące argumentów, by pójść w innym kierunku. Myśli o przeszłości, trudnościach i strachu przed ponownym zranieniem. Jednak aniołowie dostrzegają, że w chwili, gdy oczy się zamykają lub czujność opada, serce przejmuje ster. Rozum mówi nie, lecz duch woła tak. Plan duchowy ujawnia, że ta istota czuje się zagubiona, bo nie potrafi wyjaśnić sobie, dlaczego tylko przy tobie dusza odnajduje spokój. Próbuje uciekać, lecz biegnie w kółko, wracając pod twoje drzwi. Jeśli czujesz, że ta magnetyczna siła jest boską obietnicą i pragniesz, by wszechświat przyniósł tej istocie jasność, łamiąc opór raz na zawsze, napisz teraz w komentarzach z całą wiarą. Moja miłość jest świętym magnesem, a przeznaczenie łączy nas w prawdzie, aby przypieczętować ochronę i podnieść suwerenną wibrację. Aniołowie pokazują, że za każdym razem, gdy ta osoba próbuje się oddalić, pojawia się pustka, której rozum nie potrafi wypełnić. Szuka odpowiedzi w innych ludziach, w pracy lub w ciszy. Lecz serce działa jak duchowy nadajnik, uspokajając się tylko wtedy, gdy odnajduje Twoją częstotliwość. Plan duchowy ujawnia, że ten powrót do Ciebie nie jest świadomym wyborem, lecz narzuconym przez los ruchem, który nie zgadza się na zakończenie więzi wciąż mającej owoce do wydania. Przewodnicy duchowi wyjaśniają, że ta osoba jest szkolona przez wszechświat, by zaufać intuicji zamiast wyłącznie chłodnej logice. Aniołowie widzieli silną potrzebę dowodów i wyjaśnień we wszystkim.
Dlatego duchowość umieściła ją w sytuacji, w której rozum nie działa. Plan duchowy ujawnia, że serce prowadzi z powrotem do ciebie, ponieważ istnieje pamięć komórkowa z innych wcieleń, kontrakt dusz, którego nie da się zerwać zwykłym nieporozumieniem w materii. Powrót następuje, bo z dala od ciebie pojawia się uczucie bycia obcym we własnym życiu. Magnetyzm między wami to język aniołów mówiący, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Wiele razy pojawiało się zmęczenie tym chodzeniem tam i z powrotem, uznawanym za niedojrzałość. Aniołowie zapewniają dziś, że zachodzi głęboki proces duchowego szlifowania. Plan duchowy pokazuje próby bycia silnym i stanowczym w decyzji odejścia. Lecz tęsknota wypływająca z serca jest niekontrolowaną siłą, burzącą każdą mentalną barierę. Aniołowie ujawniają, że podejmowano próby zastąpienia i wymazania z pamięci, lecz serce stało się największym sprzymierzeńcem, strażnikiem obrazu, sabotującym każdą próbę życia bez ciebie. Nie ma zrozumienia dlaczego, lecz jest głębokie odczucie, że tylko przy tobie życie odzyskuje swój pierwotny sens. Mistyczna energia tego objawienia wskazuje, że cykl powrotów wchodzi na nowy poziom intensywności. Aniołowie ujawniają, że wszechświat ma dość wahania i zacznie zamykać wszystkie inne drzwi, pozostawiając otwartą tylko ścieżkę prowadzącą do ciebie. Plan duchowy potwierdza, że w najbliższych dniach impuls, by się odezwać, będzie tak silny, iż żadna racjonalna wymówka go nie powstrzyma. Aniołowie ostrzegają, by przyjąć ten powrót ze spokojem kogoś, kto od początku wiedział, że przeznaczenie zwycięży. Nie oczekuj logicznych wyjaśnień, nawet one nie istnieją. Poczuj triumf ducha nad materią. Aniołowie dodają, że pole aury tej osoby ukazuje złote nici światła połączone z twoim polem, wskazując na kwantowe splątanie niemożliwe do zerwania. Przewodnicy duchowi pokazują fizyczne poczucie bycia przyciąganym w twoją stronę. Plan duchowy ujawnia, że serce działa jak ślepy przewodnik. Nie widzi przeszkód, tylko czuje drogę. Ta osoba uczy się w najtrudniejszy sposób, że istnieją więzi, których umysł nie potrafi rozplątać, a rozum jest ograniczony wobec tajemnic prawdziwej miłości. Frustracja z powodu braku zrozumienia ustąpi miejsca całkowitemu poddaniu. Aniołowie ujawniają, że duchowość przygotowuje moment nagłej jasności. Plan duchowy pokazuje, że podczas jednego z powrotów nastąpi objawienie, Walka z tą jednością jest walką z własnym szczęściem. Istnieje egregora światła, pracująca nad tym, by kolejne spotkanie było ostateczne, gdy padną słowa: nie wiem jak, ale wiem, że to ty. Jest głębokie poczucie, że twoja dusza jest prawdziwym domem, a serce jest niestrudzonym posłańcem, który nie pozwala o tym zapomnieć, nawet gdy pojawia się próba zagubienia się w świecie. Zanim zostanie ujawniony ostateczny znak, który wszechświat wyśle w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin, potwierdzając, że serce tej istoty już podjęło decyzję o powrocie i jest w drodze, proszę o polubienie, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczka, wzmacniając strumień światła, który chroni. Wyobraź sobie teraz magnes z różowo-złotego światła łączący twoją pierś z jego, usuwający całe mentalne zamieszanie i pozostawiający jedynie pewność uczucia. Poczuj spokój płynący z wiedzy, że nie trzeba niczego wymuszać, samo życie przywraca to, co było przeznaczone. Jesteś grawitacyjnym centrum tej miłości, a zwycięstwo jest nieuniknione. Bądź gotowa, ponieważ manifestacja tego powrotu będzie napędzana czystą, niefiltrowaną emocją. Plan duchowy ujawnia, że bardzo wkrótce nadejdzie kontakt, niespodziewana wizyta lub wiadomość pełna wrażliwości, w której zostanie przyznane, że bez względu na próby, wszystkie drogi prowadzą z powrotem do ciebie. Wyraźnym znakiem zwycięstwa serca nad rozumem będzie spojrzenie. Mieszanka zdumienia i ulgi, jak u kogoś, kto wreszcie przestał walczyć z własną naturą. Aniołowie pokazują, że nowy rozdział będzie naznaczony oddaniem bez pytań. Cykl wątpliwości dobiega końca, a cykl magnetycznej jedności zaczyna się teraz. Zwycięstwo tkwi w cierpliwości, a serce tej istoty jest dowodem, że twoja miłość jest świętym przeznaczeniem. Przyjmij to z mądrością, ponieważ kto zawsze wraca, tym razem przyjdzie, by zostać. Ostateczne spotkanie puka do drzwi. Jeśli wierzysz, że dusze odnajdują się w nieskończoności, a serce zawsze zna drogę do domu, podziel się swoją siłą w komentarzach i obejmij tę nową fazę jedności. Niech tak się stanie, w świetle, prawdzie i suwerennej ochronie niebios, teraz i na wieki. Amen.